Dobra, kamera już chodzi, więc proszę bez y, tylko z słowami się odzywamy, tak, bo nagrywamy film. A ja bym ch- nie chciał, żeby dziewięćdziesiąt dziewięć procent filmu była muzyka. Rozumiemy się? Jak cywilizowany ludź mówi, odpowiada? Hm?
Tak.
Co miałaś mi przypomnieć?
Pododawaj telefon.
No właśnie. Muszę do ładowarki go podpiąć. Oj, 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 oj. Gdzie mamy paliwo? Mamy. To rozpoczynamy wycieczkę gdzie? Gdzie jedziemy, pani? No właśnie. Do Biskupina.
Mhm. Ja się po prostu cieszę, wiesz, z wyprawy, a nie gdzie.
Mhm. Dobrze. Startujemy. Mamy już dwadzieścia siedem kilometrów przejechanych i ruszamy z Bydgoszczy.
Mhm.
Dobra. Gotowa?
Tak.
No to dzida. Ogień na tłoki i jedziemy. Co ten robi? Gdzie on jedzie? Musimy się zatrzymać. Przejedziemy przez Bydgoszcz. O, muszę trochę spuścić ten. Wyprzedzamy. Ten ma awarię. I jedziemy sobie. Zgodnie z przepisami,
Mhm.
bo nam się nie spieszy nigdzie.
No nie.
W końcu to ma być przyjemność, a nie wyścigi. Ale powiem ci, że ten, że przyjemnie się jedzie, nie?
Zgadzam.
To jak się stanie, to, to jest trochę ciepło już, ale jak się tak jedzie, to, to jest przyjemna temperatura.
Tak.
Słońce za plecami, więc nie świeci.
Cudownie.
No. Można się poprawić, jeżeli ci coś nie pasuje i ruszamy.
Mhm.
Już mam pełno muszek. Wizjerze. Mam nadzieję, że na kamerze nie.
Oby.
Jak coś, to w komentarzach powiedzieć, że kamera jest brudna, to poprawimy. Nie?
Tak.
Następny. Ależ ładnie światełka nam świecą. Patrzę, ten przed nami samochód. Widzisz?
Mhm.
W tylnej klapie.
Widzę.
Fajnie, sobota to jest dobry dzień na wycieczki.
Zgadzam się.
Jeszcze lepszy w niedzielę chyba, ale w sobotę chociaż masz pootwierane, nie? Wszystko.
Tak.
Oczywiście przygotowałaś z historyczny zarys naszej wycieczki, nie?
Nie.
O Biskupinie wszystko wiesz. No to jak? <laughs> To my tu film z wycieczki robimy, a ty nic nie wiesz? Rozumiem, że w twoim wieku teraz jest ważne, czy jest obok Biedronka i czy co można kupić, tak?
Nie, po prostu cieszę się z tego, że jest wycieczka.
To dobrze. I daleka wycieczka.
Mhm.
I powolutku sobie jedziemy, bo nam się co?
Nie cieszę.
Brawo. W końcu to ma być przyjemność, nie?
Tak.
I jeszcze co? Przepraszam wszystkich za te paluchy, ale przecieram obiektyw.
Break down in your embrace. And I don't wanna go to Angelito. I don't wanna be your friend or foe. I wanna break down the walls apart. I wanna merge with your beating heart. Oh, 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 whoa, whoa, look at it go, go. Oh, whoa, oh, look at it go, go. Oh, whoa, oh, look at it go, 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 go. And I don't wanna live in a burrito. I don't wanna live where there is no more sauce. I wanna take down your broken place. I wanna tear down your stupid shapes. And I don't want to smoke bombito. And I don't wanna be your U F O. I wanna take the United States. I wanna light up your mama's place. Oh, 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 look at it go, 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 oh, whoa, look at it go, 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 look at it go, whoa, oh, oh, oh. And I don't wanna stop at the casino. I don't wanna stop and see the broken lights. I wanna stare down your poker face. I wanna break down in your embrace.
Trzyma się miejscu, huśtasz, huśtasz się na kolejkę.
And I don't wanna go to Angelito. I don't wanna be your friend or foe. I wanna break down the walls apart. I wanna merge with your beating heart. Oh, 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 whoa, oh, look at it go, go, oh, whoa, oh, look at it go, go, oh, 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 look at it go, go, oh, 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 oh. Roll that Jimmy, come on, roll that Jimmy and
Ta kolejka się nic nie zmieniła od kiedy ja pamiętam z dzieciństwa. Bo ja ją jechałem taka, taka, możesz zobaczyć ją. Taka otwarta. Wiesz?